Kobieta jest jak herbata w torebce. Z jej mocy można zdać sobie tylko sprawę w gorącej wodzie.
Kawa nigdy nie może być za mocna, a piękna kobieta za słaba.
W życiu niewiasty rozróżnić można 7 okresów. Niemowlę, dziewczynka, dziewczyna, młoda kobieta, młoda kobieta, młoda kobieta i młoda kobieta.
Kobieta nigdy nie wie, czego chce, ale nie spocznie, dopóki celu nie osiągnie.
Aby unieszczęśliwić kobietę, wystarczy nic nie robić.
Piękna kobieta podoba się oczom, dobra kobieta sercu. Pierwsza jest klejnotem, druga skarbem.
Kobieta bez kokieterii to jak kwiat bez woni.
Kobiety rzadko przekraczają 40 i mogą wiek ten zachować w nieskończoność.
Istotną wadą kobiety jest to, że tracimy przez nie zbyt wiele czasu, ale jest to najpiękniej stracony czas.
Gdyby kobiety ubierały się tylko dla jednego mężczyzny, nie trwałoby to tak długo.